Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Matrixo 35 i dzisiaj kontynuujemy naszą serię Cesarstwem Niemieckim. I dzisiaj już chyba podbijemy całą Europę, myślę. Tak, nie całą, to już zdecydowaną większość. Dobra, ostatnio te przejęliśmy Paryż już. Te czołgi dalej puszują. Myślę, że już mogę puścić atak tych. Czy nie wiem, czy konkretnie tu chcę? Tu bym chciał. Ale coś czuję, że te czołgi sobie już same dadzą radę. Ja bym chciał, żeby jeden sobie tak pojechał. O, byłoby super. O to lotnisko przede wszystkim, żeby zająć. Dobra. I Brest. O, jeszcze Anglia tu chciała sobie przypłynąć. Dobra, i jak tam wygląda kapitulacja? Bo nie pamiętam. Bo nie patrzyłem. 73%. Teraz, czy mi wyciszyło? A zróbmy tak. Czy znowu nie mam dźwięków? Uwaga. Tak, nie mam dźwięków. Dobra, nieważne. O nie, Nederlandcy, co? Nie, nie. Dobra, to tę dywizję wezmę. Czemu oni tak nagle dołączyli? Dobra, się idą ustawić. No nie mam w mecie kapitału. 87%. Nie no, to już myślę, że jak tu podbiję, to już wystarczy. Nie będę musiał przejść przez linię Maginota. W ogóle tu nie mam zaopatrzenia. Dobra, spróbuję. No. No. Coś niby się udaje. Dobra, to niech zostanie tak. O, ci jeszcze tu pomogą mi puszczać. Dobra. W sumie stonks. Tę dywizję niech. Co jest? Jezus Maria. Oczywiście wtedy, kiedy zacząłem nagrywać. Tam pomysł. Okej. Nie mam pomysłu. No jeszcze tutaj muszę dać atak. A mamy już pomysł, to chwileczka. Okej, widzimy się już po przerwie. No oczywiście to jest mój pech, bo zawsze kiedy zaczynam nagrywać, to coś mi musi przeszkodzić. Ale to już się przyzwyczaiłem po prostu. Dobra. Danii mi się udaje tutaj puszować. Francja też. Tutaj jest najgorzej. Też nie chcę dużo manpowera. I teraz tak. Chciałbym mieć większą flotę, żeby mieć zabezpieczoną flotę i na pewno dominację. Może jednak bym wszystko wziął.
Nie no, wezmę. Wszystko. Jaką mam flotę? Chociaż nie no, muszę to zrobić. No muszę to zrobić. Najwyżej ich potem zaanektuję. Właśnie nie wiem, czy też będę chciał mieć aż tyle fabryk, bo to będzie zbyt broken. Surowce. Dobra, nieważne. Jest Bourbon France. Jest. Super. Te dywizje muszę zrobić całkiem nowe przegrupowanko. Te czołgi idą tu. Więc tak. Wy się ustawiacie tutaj. Nie no, bez przesady, Rumuni to nie będzie ci pomagać. Dobra. I wy będziecie puszować tu. Ci tu się ustawili, tylko was bym chciał tutaj. Powiedzmy gdzieś tyle dywizji, żeby to dobiły. Dobra, teraz jak to będzie wyglądać? Będzie to. O, Free France Capitulate. Super. To od razu bym poprosił, żeby ten czołg sobie tu wjechał. Jak się jeszcze nie zdążyli przegrupować. To dalej będę musiał to przejąć. Fajnie. Jak bardzo oni to będą bronić? Uwaga. Nie bardzo. To tak jakby są te forty? Są, co jest? Czemu mam taki atak? No dobra. Jak wam tu idzie? Dobra, to chyba mogę puścić atak. No jest mostly zielony, no to może być. O, jeszcze ta Francja ma dywizję. 36, ile floty? Dużo samolotów, to też się przyda. Ile floty? 51. Nie za dużo, ale zawsze więcej niż ja. Więc tak czy siak się przyda. I tak, ja wam nie dałem tego. Wy tak puszujecie. Dobra, ja chyba wyłączę to. O, teraz będę coś faktycznie widział. Bo jak na początku gry to było nawet spoko, to teraz to już jest takie średnie. Dobra, te dywizje tutaj zostały zaraz usunięte. Tutaj jak mi idzie puszowanko, no tak średnio bym powiedział. Allies, no sporo.
Czym to się różni? Nie wiem, nie chcę decline. Nie wiem, co to jest. Dobra. Tutaj mi idzie, to mi idzie mi puszowanie, to jest najważniejsze. Tym to się później zajmę. Chyba tutaj pushing. O! Wystarczyło tu więcej dywizji przegrupować. Proszę bardzo, jak zielono. No to jednak w tym odcinku się uda całą Europę podbić. Więc no dobra. Te czołgi, uda im się? Tak średnio, no to niech nie puszują. Ja sobie wezmę więcej tych czołgów. Bo ile ja mam medium trucków? 700 tylko. To nie jest za fajnie. Zrobił ich więcej. Ja tu jest dywizji, no już sprawdzę. Ci się tu rozprzestrzeniają, o co chodzi? Ile ich tu jest? 4 dywizje. Nie wiem, czemu masz tu 32 dywizje prześlę, ale spoko. Czechosłowacja już sobie leży. Dobra. No i to sobie z tym poradzą, tak, dobiją to. No teraz tutaj puszowanko. Już do granicy z Włochami i na Jugosławię. No teraz już poradzili nagle. Szybko to proszę dokończyć. A czemu Amsterdam jeszcze żyje? Okej, trochę dużo tych dywizji tutaj. No dobra, jeszcze ci dołączyli, to już powinienem wygrać. Ta, za 6 dni padnie. Około 6-7, dobra. O, Belgię się udało odbić. Super. Jak to będzie teraz, żeby ich podbić? Jak to zrobić? Mam 100 dywizji. To chyba muszę poczekać po prostu na niuki. Inaczej to nie widzę. Ja mam chyba... Mogę zrobić... Gdzie to jest? Badania to małe gdzieś mogę robić. Tu jest. Poszedłbym w to, zrobię to teraz. Bo jak to zrobię, to mógł mieć niuki nie w 405, tylko wcześniej. To mi bardzo ułatwi to. Okej. O, i wbiłem się jeszcze nad Włochy, super. Przez te góry przepuszowałem, przez Alpy sobie. Zawsze to nie można przebić, więc super. Nie będę miał aż tego problemu. Jeszcze bym tą rzekę przekroczył, to w ogóle byłoby super. Okej. A teraz, a co tu się dzieje?
No co wy panowie tacy wolni? Chyba są już szybsi od nich. Ono jeszcze im przejmie tę jedną prowincję. Jeszcze kolejną. Szybko. Tutaj trzeba tych chłopów. To chłopa, sorry, dobić. O, za 3 dni to tam. Republika Słowenii. No tak, to była Republika Słowenii. No ta jedna dywizja już sobie tutaj zniknie. Dobra. Teraz zostaje to i to. Oj, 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 co tu się stało? Nie fajnie. Z 33 dywizje bym poprosił tutaj, żeby tak puszowały. A czemu oni to po prostu nie dobiją? Lul. Mhm. Jak tam tutaj? Ojej, no, stracę Afrykę, trudno. Nie chcę tego. Ej, no co jest? Desant? No, co? Czemu tu nie ma dywizji? Dobra, i jak wygląda ta sytuacja? Oni tu mają... A czemu ja więcej tracę? Dobra, już nie tracę więcej. Nie, są tu dywizje. Co jest? Nie, bo nie będą chcieli Paryż odbić. No nie jest za ciekawie. Ile mam sprzętu? Mam artylerię na minus. A mam dużo artylerii, dobra. Znaczy fabryk. Zrobił tak. Akurat tej produkcji chciałbym mieć jak najwięcej. O, tego nie muszę eksportować, tego nie muszę eksportować. O, to muszę eksportować. Muszę tam dojść do Portugalii. Potem Wolframa.
Okej. <sighs> Jak idzie to poszalanka? O, świetnie. Ile mam samolotów w ogóle? Mam dużo czołgów średnich, warto powiedzieć. Mam fighterów, mam mało, close air supportów mam dużo. No to myślę, że tutaj, tak jakbym wystawił troszeczkę. O. Z 1000. Tutaj mogę, no też 1000 wystawię. Czemu takie małe lotniska są? Musieli mi poniszczyć. Znaczy ja musiałem poniszczyć w sumie. Tutaj też 1000. Dobra, to oni się tu mają przygotowywać. Póki co. No, znowu Dunkierka. <laughs> Kozacko. Dobra. Znowu wyciszyło muzykę, nie wiem czemu. Trwa 13 minut. No w ogóle Włochy sobie wbijam się jak chcę. No super. No to niech te czołgi też ruszą w sumie. Ile tu jest dywizji? Już to zaraz zostanie unicestwione. W ogóle kogo muszę podbić? Muszę jeszcze British Raj podbić. Aha. Dobrze, alianci stracili więcej niż sfera większego dobrobytu Azji Wschodniej. Tak? Że to przeczytałem? Tak, dobrze przeczytałem. O, ci już zostali podbici. To chciałbym, żeby ci podbili już też Albanię. Żeby mi się przeszkadzała. A, jeszcze Grecja jest! To nieważne. Ci są już tutaj miażdżeni. Tracę Afrykę Północną, nie jest za ciekawie. Dobra. Spróbuję się zdesantować na Anglię. Ale to jak będę miał dopiero nuki, czyli to na pewno w tym odcinku. Tylko... No zależy w którym mi się... To mi się zrobi za 160 dni. No to nie wiem. Myślę, że w przyszłym to już będzie możliwe. Teraz tylko to robić. Jezus Maria, ale to jest dywizja w ogóle.
Albania skapitulowała. To Etiopia nawet tu walczy. Uhuhu. 14 plus... Nie, czekaj, to u mnie było. 13 plus 22. No to nieźle. Czas coś zrobić. Oj. Ja no, muszę coś zrobić z tym mikrofonem. Czemu to nie mogę dobić? Oni aż tak się tu bronią? Jest zaciekli? Nie wiem, jak to powiedzieć. Push. Skończyłem doktrynkę. E50 nie chcę. Tu skończyłem. To może się pokusił. O to. Więc zrobił to. To jest ciężki krążownik. I zamiast robić ten pancerniki, zrobiłbym krążowniki ciężkie, które się szybciej robią, a też będą dobre. Nie wiem, czy to by nie było lepsze rozwiązanie. Bym troszeczkę sobie ich porobił. Jeszcze bym sobie wziął to. Naval Production, ale to nie teraz. Muszę najpierw to zrobić jeszcze i to. Okej. Okay. Jeszcze też w lepszy samolot już poszedł. Przyda się. Już 43. O, ci już tu dobici. Jakie są teraz straty? Ło, prawie 6 milionów skoczyło sobie. Aż ta Anglia cały czas im przybywa dywizja, nie ubywa. Aż cały czas są kociołkowani i tak dalej. Włochy, Czechosłowakia ile straciła. No nieźle. Australia. Dobra, nie mam co robić z tymi czołgami. Myślę, że tak bym Szwajcarię podbił. Ej, teraz to nie się robi. Okej. Okay. Niech się uzasadnia cel wojenny. 125 dni to nie wiem, czy ja chcę ich atakować. Dobra, to nie atakuję ich jednak. Nie teraz przynajmniej. Tutaj jeszcze ci tych nie dobiłem. No, Danii. Ciekawe dlaczego.
Nie, nie, ty zostajesz. Potem kontratakujesz. No i super. Ty. No gdzie z tymi dywizjami? Tu idźcie. Tu potrzebuję pomocy, żeby przejąć tą Kopenhagę. Ta się broni. Zaciekle. Teraz tylko tutaj Włochy trzeba dobić. Oni tu dywizji przysłali. Wkurzeni jacyś. Znaczy z Indii? O, oni podbili to? O, super. Oni podbili tu wszyściutko, bardzo dobrze. Oni nie będą mieli gumy, ani nic już. A będą sobie od Japonii tradować. Okej, i tylko w ogóle Wolframu potrzebuję. Kto ma Wolfram? Jest nie tak. Ty masz chrom. Gdzie jest jakikolwiek Wolfram? Jest Wolfram. Najwięcej na świecie ma British Raj. Nie ma dużo tego Wolframu. Ech, trudno. I myślę, że w ogóle mógłbym zacząć taką rzecz robić. 6 dywizji tutaj. I raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop. I aby te dwa desanty mi wyszły, to myślę, że już Anglia padła. O właśnie, będzie te czołgi dam. A ja chyba nie chcę mieć to. Tu są wszystkie dywizje. O mój Boże. Nie, nie, to ja chcę tak zrobić. Inaczej, chwila, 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 coś muszę wykombinować. Nie. No właśnie, bo im się tu rozprzestrzeniają. Niech mi tu cała armia idzie w ogóle. I powiedzmy, że... Ile to jest dywizji? Nie widzę. 2, 3, ile? Okej, 28. No to... No to już nie było zaopatrzenia. Nie opłacało się tu być w takiej ilości. Ale tu jeszcze w ogóle te czołgi średnie przysłał. O, no to okej. Prawda, oni sobie nigdzie nie radzą. Ja muszę być wszędzie, bo oni sobie nie radzą po prostu fight łapy. Aha, desant. Zdążę tam dojść, czym się zdesantują. I oni tu w ogóle się będą desantować. No właśnie.
Okej, zrobić ten ciężki krążownik. Jeszcze bym to chciał. I już mogę pozamieniać produkt. Jezu, ile ja mam tego. Chyba nie potrzebuję. To chcę, to chcę, to chcę. Hop, hop, hop. Dobra. I teraz chcę tak, to pozamieniać na to. Okej, to się będzie o wiele szybciej robić. Potrzebuję więcej tego, to od Szwecji mogę brać, to biorę. Niezrealizowany eksport. O, tu mnie atakują. Kozacko. Dobra. Hop. Hop, hop. Tutaj. Te wszystkie samoloty chcę usunąć. Bo one będą potrzebne gdzie indziej. Ale oni tu mają obronę, Jezu. Jeszcze rzeka. A właśnie, tylko gdzie mi się te statki wystawiają? Chwila, chwila, chwila. I, O, P, P. Tu mam jakąś... Gdzie ona mi się wystawiała? W Leningradzie, no właśnie. I co tu się stało, no? Ja pierdzielę. Wezmę tą armię. Wezmę tutaj na chwilę, bo ci niech mi się tu robią dalej. Ale tą armię dam tu. Nie no, aż taka duża linia frontu to nie. Jakaś taka. I po prostu przepuszować. Okej, dobra. Jak wygląda ten celowy? Za ile mi się zrobi ten nuklearny reaktor? No, jeszcze trochę. Mi się w ogóle tu ile rzeczy naprawia. Dobra, no to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. No trochę długi wiem, ale no co ja poradzę. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Więc no. Na razie i cześć.